Witam, z tej strony Manaick. To już jest ostatnie korespondencyjne nagranie z Quantum e, Conundrum. Korespondencyjne, czyli nagrywanie z wyprzedzeniem, ponieważ dzisiaj, e, jeżeli jeszcze nie wróciłem, to wrócę, a omal nie zaskoczyłem tam, gdzie byliśmy. Idziemy dalej szaleć z naszym e, pantoflarzem bez pieluchy.
Uh, sometimes my sister is far too nosy. If I wanted house guests, I would have asked for them.
Mhm. Tak. Właśnie mm, powiedział, że jego siostra, czyli nasza matka, jest bardzo dobra.
Not only do I have to worry about myself, I am obligated to have concern for you too.
Mhm. No, no, no. Idziemy dalej. Zobaczymy, co też za zagadki przed nami stoją. Pum, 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 pum. A, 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 ścieżka do wyższego leczenia, ile uczenia się. Co my mamy teraz zrobić? A, tutaj pewnie potrzebujemy lekkiego, żeby dostać się do heavy'ego. Tam się niby zapaliło. No dobra, zaryzykujemy. Pójdziemy tam, gdzie się zapaliło. Pójdziemy za światłem. I po schodach. I po schodach. O, i coś tu mamy.
Hmm, intriguingly tricky.
O! Czyli mamy po prostu sobie na tym poprzeskakiwać. Nie. Coś, coś nie tak. A nigdy nie doświadczysz zatrudnienia swojej pierwszej gosposi. Hmm. Wygląda, jakby były za duże różnice w tych wysokościach. Zdecydowanie za duże. Hmm, czy my tu po coś konkretnego weszliśmy? Czy tak sobie po prostu spadliśmy, żeby zaraz zginąć? To znaczy, no tak zrobiliśmy, jak widać. Czego znowu nigdy nie doświadczysz? Hmm. Eee... A, pisania jakiegoś tam egzaminu wstępnego do koledżu, mając nadzieję, że jesteś tak samo dobry jak on. Kurczę. Ale zobaczcie, ja mam wrażenie cały czas, że... I tak, o, nie przeczytałem, czego nie doświadczyłem. Zobaczmy, zobaczmy na... O. O.
I know that's what you kids sound like, but this still creeps me out.
<laughs> A może... A może właśnie o czymś innym pomyślałem. Ale to zaraz, zaraz, zaraz to sprawdzimy. Eee, czy tutaj, tutaj mam się...
You're going to want to retrieve another battery first.
E, to nam raczej nie pomaga. Hmm. <laughs> Czyli tam musimy, tam musimy się dostać jednak. No, chciałem przestawić tą książkę. E, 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 e. Aha, tego nie poniosę. Myślałem, że poniosę mebel i wrzucę na ten stolik. Mm. A, już chyba wiem, jak to trzeba zrobić. Zobaczymy, czy to się uda. A, nie ten klawisz wcisnąłem. Swoją drogą powiem wam tak, jeżeli to się uda, to kurczę... Wow. Ajajajaj.
You're nearly as good at pushing buttons as Desmond. I think you found your calling.
Dobra, i wskakujemy tu do góry. Patrzcie, że kurczę, rzeczywiście tak miało być. Skubaństwo. Dzięki, Ike.
I've discovered that his species has the uncanny ability to observe the world in several dimensions at the same time. I suppose that made Ike rather unhinged.
Dobra. Dolećmy, dolećmy, dolećmy do tego i przeskoczmy.
Great! You got the fluffy battery.
Tak, mamy fluffy battery. Pluszowa bateria i... I co z tego?
I still think you'll want one more battery.
Hmm. Czy my się tu nie możemy dostać? No, możemy. Tutaj zejdziemy na sam dół, tak? Dobrze się domyślam. Tak. No, przeskocz to. Mm, to są jakieś zamknięte drzwi, no. no. E, dobra. <laughs> Ustawmy sobie, powiedzmy, weźmy sobie stół. Mhm. Dobra.
Latamy.
Nicely done with retrieving the heavy battery.
E, hmm. Wiecie co, spróbujmy tam wskoczyć. No nie, otworzyły się te. Ciekawe, dlaczego się otworzyły. Czy to nam coś da, jeżeli chodzi o przejście? Um, tu nie przeskoczymy. Po co to się otworzyło? Żeby to było łatwo wrócić? Dziwne. No nic. Dobra. Wracamy tu. Zmieniamy na Fluffy Dimension. I... O Jezu, ale walnąłem głową. Au, bolało. Dobra, to możemy teraz iść dalej. E, ile my tu już nagrywamy? osiem? siedem, osiem minut, jakoś tak wyszło.
Those safes are a little excitable. You should let them settle all the way down first.
Aha, aha, no. Wiecie, że nawet jest logika w tym, co powiedział. Eee, że najpierw powinniśmy je ustawić na samym dole. Zobaczymy, czy zdążymy przeskoczyć w ten sposób. Powinniśmy zdążyć. Jest! Jesteśmy wielcy! Znaczy, fajne są te zagadki. Fajne, fajne, fajne.
You know, I was like you once.
Naprawdę mi się podobają.
Twelve, or is it ten? And that's where the similarity ends.
O. <laughs> Tak, byłem kiedyś taki jak ty, dwunastoletni, może dziesięcioletni i tu się kończą podobieństwa. <laughs> Dobre, dobre.
I have to admit it, though, you've come quite a ways. Commendable.
A, dziękuję. Uznał teraz, że daleko doszliśmy.
But don't let it get to your head.
Ale nie mamy.
I know this whole process is rather inconvenient, but I've found that it's better to be safe than sorry when utilizing more energy in five minutes than the Hoover Dam produces in a year.
<laughs> Tak, on powiedział, że no, to może być nieprzyjemne, niewygodne, ale yy, uznał, że lepiej być bezpiecznym niż żałować. Jezu, nie, nie pamiętam, jakie jest polskie przysłowie. Jest, jest takie polskie przysłowie. Eee, better safe than sorry, better safe than sorry. No nieważne. Eee, zwłaszcza jeżeli się w przeciągu pięciu minut zużywa tyle energii, ile produkuje ta Hoovera w przeciągu roku.
Ooh, well, I'm really sorry.
Eee, o, o!
You'll need to get up and cross there.
No muszę przyznać, że ciekawie, ciekawie się to zapowiada. Dawaj.
Mhm. Stoliczku, stoliczku. Nakryj się. Dobra.
This probably isn't the safest place you've been this week.
Tak, trochę nam się ścięło i omal nie przeoczyliśmy. Omal nie przeleciliśmy. Aha. Tak, teraz tutaj będzie nam pluć kanapami. E, a potem, potem będzie zabawa, bo będziemy na tych malutkich chyba musieli przejść, podnóżkach. E, przejść. Tak, ten już tu zaczyna pluć. Zaraz ten zacznie pluć. Kurczę, naprawdę fajne, fajne. Te zagadki są fajnie. To wszystko wygląda. Ale to bardziej w stylu schodów się robi tutaj, widzę. Oż ty. Ale nam skakało. Podejdźmy wyżej. Wejdźmy na te schody. Tak. Prze- przeskoczymy, już nie przeskoczymy, bo ta ja nie zaskoczyła. Ajajajaj. Nigdy nie doświadczysz narzekania na publiczne szkoły.
Oh, I'm really sorry. You'll need to get up and cross there.
Tak, jeszcze raz. No i znowu. Aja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 j. Nigdy nie doświadczysz defaulting on a mortgage. Mortgage to jest ten...
Oh, I'm really sorry. You'll need to get up and cross there.
No, hipoteka. Eee, czyli co? Defaulting, nie wiem.
This probably isn't the safest place you've been this week.
Spłacenia hipoteki? Nie wiem. Jakiś idiom, z którym się jeszcze nie spotkałem. Nie miałem okazji. Nie mortgage, tylko mortgage. Ale to już moja wina, że tak powiedziałem. No, kurczę. Znowu nie skoczył, no. Aaa! Nic tylko się zachlastać. Eee, jedzenia... Mm, ramenu przez trzy, ramenu przez trzy miesiące z rzędu.
Oh, I'm really sorry. You'll need to get up and cross there.
To jest jakieś chińskie, czy tam japońskie danie, ramen chyba.
This probably isn't the safest place you've been this week.
Ryż z czymś tam? Mi się przynajmniej wydaje. Ale może się mylę.
No kurczę, dlaczego są te skoki w tych momentach? Jedzenia, znowu to, no pierwszy raz chyba się to powtórzyło.
Oh, I'm really sorry. You'll need to get up and cross there.
Mm.
This probably isn't the safest place you've been this week.
Uda mi się to, uda, trzymajcie kciuki. Mm. Przeskocz to. Mm. Nie, jeszcze no. Skoczymy. Hmm, hmm, hmm. Może z ostatniego to trzeba jakoś. Nie no, już trzeba skakać. Bo inaczej nie doskoczymy.
Up, up you go!
No. Dobrze, mamy schodki. Uff, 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 uff. A już zaczynam rozważać, czy nie przerwać nagrywania, nie pójść się powiesić, a potem jak już sznur by się zerwał, nie wrócić tutaj i yy, nie wrócić do nagrywania dopiero jakbym to przeszedł. Ale na szczęście to nam się udało. Odcinek ma czternaście minut, mam nadzieję, że coś koło tego. Wow, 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 wow. O, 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 o. Już wiem, co tu się dzieje. Myślę, że wy, wy, wy też dość szybko zrozumieliście, o co biega. Kurczę, no naprawdę fajne, fajne tego typu są zagrywki. Zresztą fajnie wygląda to, jak są wypluwane, jak to się łamie, się na to patrzy. A, sama poezja. Jak są wypluwane te sejfy tak idealnie. Sejfy. Kurczę, co ja mam z tymi, z tą wymową? I realnie nam to się udało. A ty jak będziesz pluć? Czym będziesz pluć? Ale ty mocno plułeś. Plujesz. O. O. No, powiedziałem mocno pluję i mocno, naprawdę pluję mocno. E, wiecie co, chcę coś spróbować, dlatego że... Może i to jest głupie, co teraz spróbuję. Ale skoro tak walnąć została taka ściana, to pewnie na pewno było zaskryptowane, ale może za tym skryptem jest coś więcej. Nie, nie ma nic więcej. Dobra.
That is a quadrangle rotary transformer.
O!
In case you weren't aware, they're a little dangerous.
O! I co ja niby tu mam zrobić? No właśnie. Jak ja tu niby mam przejść? Nigdy... A, to już było. Nigdy nie wsadzicie pustego kartonu do mleka. A.
That is a quadrangle rotary transformer. In case you weren't aware, they're a little dangerous.
Dobra. Zobaczmy, czy... Nie wiem, czy to starczy.
You'll need to get to that.
No, przesunęło mnie. Ale świństwo. A nigdy nie doświadczysz kupowania domu. On coś tam zaczął mówić, unit tu. To co?
That is a quadrangle rotary transformer. In case you weren't aware, they're a little dangerous.
A może w ten sposób to trzeba zrobić. Tak. I od razu lepiej, tylko że tutaj w międzyczasie widzę. Mm. To nie przeskoczyć.
You'll need to get to that platform over there.
Doskoczymy? Nie doskoczymy. Ale przynajmniej mamy już jakiś początki pomysłu, zalążki.
That is a quadrangle rotary transformer.
Tu przeskoczymy?
In case you weren't aware, they're a little dangerous.
Nie wiem, czy w ten sposób to trzeba było przeskoczyć, czy nie. Ale przeskoczyliśmy. O, checkpoint saved. Mhm. Dajcie mi tu save. Dajcie mi tu save, bo tutaj nie doskoczę tak jak tam. W ten sam sposób. No nie chcę ginąć, bo po co? Może na save'ie uda się przelecieć. Wow. Uda się przelecieć na save'ie. Checkpoint saved.
Zdążę, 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 zdążę.
Oh, careful!
Normalnie tak poruszanie się między laserami, fajna rzecz.
This isn't the best place for children, is it?
Co teraz tu zrobimy? Ło! Co to miało być? Możemy jeszcze po tym mamy przeskoczyć? Chyba tak, ale jaja. <laughs> Ale jaja. No po prostu nie mogę. O, czy on do mnie strzelił?
Fantastic! Just need to get the alternator arm going.
O, czyżbyśmy kończyli? No, odpalali kolejne światła? To myślę, że wiecie co, jak odpalimy te światła, to skończymy ten odcinek. O, i osiągnięcie mamy kolejny filmik. Zapaliliśmy światło teraz w kolejnym skrzydle. Ciekawe, co się stanie. U, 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 u. Ale duże zębatki. Dobra. Eee, czyli znowu wracamy do tego głównego pokoiku, to chyba tak? Czy to tędy? Nie, to tam. W tamtą stronę.
That was sufficient.
Tak, znowu jamnik.
Enough.
Dobra, to wiecie co? Myślę, że w tym miejscu możemy już skończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście łapki w górę. Jeżeli nie, to on do was przyjdzie, jeżeli nie zostawicie komentarza. Na dzisiaj ode mnie tyle. See ya!